Witam serdecznie w drugim odcinku mojego wideobloga Zwierz w B H P. Na początek chciałbym podziękować tym osobom, które wyraziły opinię. No oczywiście najbardziej cieszą te pozytywne, jak łapki były w górze, ale również ci, którzy wskazali uwagi, powiedzieli, co by poprawili. To bardziej jest konstruktywne. Dzisiejszy temat wideobloga miał być trochę inny, miał być skierowany do pracodawców, ale po tych uwagach, które przekazaliście, przeformatowałem temat i myślę, że będzie skierowany przede wszystkim do służby B H P, dla tych, którzy szkolą, prowadzą wystąpienia publiczne, dla nowych pracowników, ale może niektórzy też coś dla siebie znajdą, którzy już mają dużo lat i wystąpień przed osobami, przed pracownikami. Na początek chciałbym się odnieść do tonu, który nie wszystkim się podobał. Niektórzy nawet powiedzieli wprost, że taki tro-, ton trochę frustrata. No proszę Państwa, no trochę przyznam Wam rację. Ton ten wynika z tego, że skuteczność służby B H P, ale również skuteczność moja odnośnie poprawy bezpieczeństwa, no nie ukrywajmy, jest słaba. Dzisiaj mamy statystyki, które mówią o liczbie wypadków przy pracy śmiertelnych, ciężkich i nie wygląda to wcale fajnie. W związku z tym ten ton dzisiaj no, jest taki dosyć ostry. Również niektórzy mówią, no trochę to łagodniej powinno być, a niektórzy używają takiego sformułowania, że pamiętaj, że pokora, pokorne ciele, dwie matki ssie, jest to, jest to rozwiązanie, które wypróbowaliśmy przez lata. No to musiałbym zmienić nazwę bloga. Blog musiałby się nazywać wtedy Zwierzaczek w B H P i wtedy byśmy używali tonu bardziej dyplomatycznego. Również inspiracją do kręcenia tego bloga było to, żeby może niektórzy się obudzili, może niektórych zainspiruje, może się okaże, że dzięki tem, tym wystąpieniom może trochę będzie mniej wypadków. No to to będę uważał za sukces. Również zgłoszono tutaj uwagę co, co dotyczącą pozycji tej zamkniętej, którą tutaj macie. Przez długie lata dla mnie takim wzorem i mentorem odnośnie wystąpień publicznych był Jacek Walkiewicz. On między innymi uważa, że te sformułowanie, które Wam wcześniej powiedziałem, że pokorne ciele, dwie matki ssie, jest pochwałą hipokryzji. Ja również tak uważam i dzisiaj bardzo mnie to drażni u pracodawców, którzy na sztandarach wywieszają, na plakatach, że bezpieczeństwo ich pracowników jest najważniejsze, a potem idą na halę i wymontowują wyłączniki bezpieczeństwa, kurtyny bezpieczeństwa, żeby przyspieszyć produkcję, żeby zarobić więcej kasy. Organizują pikniki z udziałem dzieci, z udziałem rodzin i mówią o bezpieczeństwie, że jest bardzo ważne, ale potem nie zapewniają podstawowych, elementarnych wyposażenia stanowiska pracy. No i to, ta hipokryzja jest bardziej dla mnie drażniąca niż ci pracodawcy, którzy mówią wprost: słuchaj, nie mamy kasy, nie mamy czasu i nie będziemy dbać o bezpieczeństwo swoich ludzi. Oczywiście ani jednej, ani drugiej nie akceptuję, ale bardziej jest zrozumiałe to, ta, to druga dla mnie pozycja. W związku z tym ten ton nie będzie zmieniony, natomiast tym, którym on też tak naprawdę nie będzie pasował, będą uważali, że powinno być więcej dyplomacji, no to po prostu niestety nie będą go oglądać. Będą musieli poszukać innego miejsca dla siebie.
Wracając jakby do tej pozycji zamkniętej i wystąpień w ogóle publicznych, powerposingu, bo to bym wszystko wrzucił do jednego worka. Pamiętajcie, że dzisiaj tendencja jest taka, że występując publicznie, żeby być sobą. Mamy dostęp do informacji, jak, powin-, jak powinniśmy się zachowywać, jakie pozy należy przyjąć. Natomiast pamiętajcie, że może to być manipulacja po drugiej stronie. Z mojej strony ta pozycja zamknięta wynikała z bardzo prozaicznej rzeczy. Wynikało z kwestii technicznych. Tutaj chodziło mi o to, żeby ten napis, który jest na górze, który był na górze, żeby został wyświetlony. Dzisiaj mamy napis tutaj, w związku z tym pozycja może, może ulec zmianie. Przede wszystkim zwracam się do tych młodych, nowych B H P-owców, którzy wchodzą w, jakby w meandry B H P i wystąpienia przed pracownikami. Bądźcie sobą, nie uczcie się schematów, które nie do końca mogą być dla Was. Oczywiście jest kupa rzeczy fajnych, przydatnych, ale absolutnie nie wszystko jest dla każdego. I uważam, że lepiej popeł- mieć popełnione jakieś drobne błędy, niż być sztucznym. Ludzie dzisiaj już mają dosyć tej sztuczności, e, mówiąc takim językiem młodzieżowym, już starczy tego wylaszczenia, chcemy e, trochę więcej prawdy i trochę więcej e, prawdziwości w wystąpieniach i od tych ludzi. Pamiętajcie, że na wystąpienie publiczne składa się wiele elementów. To nie jest tylko po, po, pozycja, postawa ciała, ale elementy takie jak język, informacje, które są przekazywane i również otoczenie. W związku z tym zwracajcie uwagę, w jakich miejscach szkolicie, nie w garażach, na workach z cementem, bo często pracodawcy od nas takie oczekiwania mają. To też muszą być warunki, to chociaż żeby ci pracownicy szkolenie odbyli w normalnych warunkach, jak już nie mogą pracować w normalnych warunkach. Także tutaj odnośnie tej mowy ciała chciałbym, żebyście nie tylko czytali schematy i wzorowali się na tym, tylko patrzyli, co dla Was będzie przydatne. Jeżeli chcecie wprowadzać pewne zmiany w swoich zachowaniach, wystąpieniach publicznych, to kluczową rzeczą jest zadać sobie pytanie, po co mam to zrobić. Również wspomnę, co mnie zainspirowało do tej pozycji. Obejrzałem dwa takie obrazy w telewizji, kiedy lekarze stali przed, na konferencji, stali przed szpitalem i właśnie we trzech mieli tak założone ręce. I najpierw pierwsza myśl mi co do głowy przyszła, mówię, kto ich tak ustawił? Czy ci dziennikarze nie wiedzą, że to jest pozycja zamknięta, że ci ludzie są odgrodzeni murem, nie ma kontaktu nie tylko z nimi, ale również z widzami, bo mur sobie wybudowali przed, przed, przy, przy, w telewizorze. I potem była przerzutka do Sejmu i tam już byli politycy, którzy świetnie byli wyszkoleni, koszyczek, otwarta pozycja, ciemne garnitury, białe koszule, ciemne krawaty, wszystko super idealnie, tylko ich się nie dało słuchać. W związku z tym wyszedłem z założenia, że jednak wezmę tą pozycję zamkniętą, chociaż ona nie jest zgodna ze sztuką. I część wyłapała to, niektórym się to nie podobało, ale zwracam się do tych, którzy, mówię, wchodzą w meandry, bądźcie, bądźcie sobą, bądźcie naturalni. Ludzie, ja doświadczyłem to, pracownicy, ludzie są w stanie zaakceptować wasze błędy, jeżeli też wy będziecie otwarcie o tym mówili, że tacy jesteście. Natomiast jeżeli będziecie sztuczni, będziecie mówili, że jesteście nieomylni, no to niestety nie zaakceptują tego i szybko wam wytkną i będą, będą wam wskazywać te nieprawidłowości.
Na koniec chciałbym Wam opowiedzieć historię, która nawiązuje właśnie do wystąpień publicznych, do power posingu, a jest dosyć ciekawa, ponieważ dostałem zlecenie na przeprowadzenie szkolenia tam około trzech czterech lat temu w zakładach karnych. Jeden zakład jest dosyć poważnym zakładem, ponieważ dosyć ciężkim zakładem, ponieważ z, duż, z, z dużymi wyrokami tam są więźniowie. Jest to zakład w Kamińsku. I miałem przeprowadzić szkolenie B H P dla więźniów, którzy uczestniczyli w programie aktywizacyjnym do podjęcia pracy, czy po zakończeniu wyroku, ale też już na końcówce tego wyroku. Drugim powodem, dlaczego pojechałem tam zobaczyć te, te, te więzienie i tych więźniów, było to, że chciałem zobaczyć, jaki jest potencjał tych więźniów przy zatrudnianiu, bo brakowało ludzi do pracy, brakowało rąk do pracy dla moich klientów, w związku z tym mówię, dobra, zobaczę, objadę trzy więzienia, miałem możliwość do trzech więzień pojechania, zobaczę, jaki jest potencjał tych ludzi. To były takie motywatory, kasa nie była z tego wcale duża, od razu powiem, ale nigdy nie byłem w więzieniu, chciałem zobaczyć. Ciekawe doświadczenie, wiem, że na pewno tam nie chcę wrócić. No i miałem doświadczenie w tym Kamińsku. Szkolenie się odbywało na bloku, tam gdzie przebywają więźniowie, w piwnicy nazywano starą biblioteką. Na dwudziestu czy trzydziestu metrach dziesięciu więźniów, dostałem taki przycisk i jeżeli by coś się działo, no to miałem zadzwonić i tam z piętra miał przybiec wychowawca i ewentualnie mi pomóc, co nie? No powiem, że te pierwsze piętnaście minut, zanim tak trochę się oswoiłem z tym wszystkim, no było, było ciekawe. Też same doświadczenie, przejście przez ten, tą główną aleję, gdzie stały bloki więzienne, no robiło też wrażenie, bo musiałem tam z pięćset sześćset metrów dojść do miejsca, gdzie to szkolenie się odbywało. Mam taki nawyk, że zanim rozpocznę szkolenie, to zawsze pytam się o doświadczenia zawodowe, o kwestie szkoleń, czy w ogóle pracownicy przechodzili i tak dalej. No ale w przypadku więźniów o co można było spytać? No ile siedzą w więzieniu? Najmniejszy wyrok, który skazany miał, to miał siedem lat. Byli tacy, którzy mieli około dwudziestu kilku takich było. I ci, którzy się czują na siłach odnośnie wystąpień publicznych, odnośnie mowy ciała, to namawiam do takich ekstremalnych szkoleń i zobaczą, jak w takim miejscu się szkoli i jak reaguje druga strona, bo tamci ludzie są tak naprawdę psychologami życia. Oni nie są pewnych rzeczy świadomi, ale w jaki sposób manipulują, jak was obserwują, jakie robicie gesty, uwierzcie mi, że no mają to do perfekcji opracowane. I te, te doświadczenie na pewno dużo mi dało. Na koniec chciałbym zadać Wam pytanie, jaką pozycję należało podczas tego szkolenia przyjąć i jak powinien B H P-owiec prowadzić szkolenie, w jakiej pozycji? Czy w zamkniętej, czy z koszyczkiem, tak jak Wam pokazywałem, czy w jakiejś, jakiejś innej. Tak na koniec to za ten koszyczek to brat mnie udusi, bo on nienawidzi tego koszyczka, no ale e, zgodnie ze sztuką tak powinien być. Dzisiaj z mojej strony tyle. Jaki będzie temat następnego bloga, okaże się, ponieważ ja jestem zwolennikiem zaplanowanej improwizacji. Dzisiaj również ten blog odbywał się w taki sposób zaplanowanej improwizacji. Także jeszcze raz dziękuję. No i przede wszystkim liczę na Wasze łapki w górę, ale również liczę na to, co ewentualnie byście poprawili, co Wam się nie podobało. Też takie informacje chętnie uzyskam, one są też rozwijające. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia niedługo.